Dla wczesnych śliwek miniony rok był trudny. Okazuje się, że ten jest jeszcze trudniejszy.
Pierwsza wczesna śliwka została poparzona przez słońce. Temperatury sięgały powyżej 36 stopni kilka dni i stało się to, pomimo nawadniania, nie daje rady utrzymać w dobrej kondycji śliwek.
A jaki będzie ten rok dla wczesnej odmiany śliwek Rives?
Urodzaj jest, ale no temperatury wyższe spowodowały słabość materiału do sprzedaży. Dużo będzie strat na wyrzucenie.
Właśnie, i jakie te straty mogą być?
No, ze wstępnych analiz wynika, że około 30-40% pójdzie pod drzewo.
Jaka jest cena śliwek Rives?
Cena jest około 3-4 zł. Troszkę lepsza jak w zeszłym roku. Sprzedaż, no jeszcze czereśnia troszkę tam blokuje popyt na śliwkę, ale no zapowiada się, że będzie dobrze. Cena satysfakcjonująca, że będzie.
Plantację śliwek niemal cały czas trzeba nawadniać.
Będzie gorszy rok na pewno. Pomimo może cena będzie ciutkę wyższa, ale no plony będą mniejsze dużo do sprzedaży, nie? I dlatego koszty uzyskane będą mniejsze.
Na pewno wśród tych odmian wczesnej śliwki po prostu jest jej mniej, też owoce są mniejsze. Spowodowane jest to po prostu wystąpieniem braków opadów. Od wczesnej wiosny praktycznie do teraz to mamy, nie było wody, nie było opadów, także te śliwki nie miały skąd nabrać wielkości owocu, a ze samego słońca taki owoc nie urośnie.
A jak będzie z późniejszymi odmianami śliwek, z węgierkami?
Z węgierką to jeszcze może tak nie być źle, bo to się ochłodziło troszkę, to będzie w miarę. Ale teraz jesteśmy na kwaterze wczesnej odmiany Rives. No i tu zapowiada się bardzo słabiutki plon, bo będzie duże straty spowodowane przez właśnie te upały i susza.
Ale jeśli chodzi o zbyt, jest, ludzie chętnie kupują te śliwki.
Tak, na razie te śliweczki nie tak źle, chociaż czereśnie tam jeszcze troszkę, tak mówiłem wcześniej, blokuje to wszystko, ale czereśnie powoli się kończy i wchodzi śliwka, także powinno być zbyt tak, tylko no cena nie wiadomo jaka tam się utrzyma. Jeśli będzie niska, no to będą poniżej kosztów produkcji, bo duże straty będą właśnie spowodowane przez te upały.